Oj, klakson, klakson. Kiedyś jeszcze będą z ciebie ludzie.
Jaki klakson?
Co jest?
O co chodziło w ogóle? Kto to był? Widzisz to? To jest jakiś włas.
To wygląda jak studnia?
Zobaczcie, to jest, to jest mapa! Znowu! Z zaznaczonym X-em! To jest... Nie uwierzycie, co tu jest. Co to jest? Eksperymenty medyczne.
Eksperymenty medyczne, mutacja genetyczna.
Dobra.
Stary, lecimy!
Uciekamy!
Biegniemy szybko!
Dobra, uciekamy!
Uciekamy, uciekamy!
Dawajcie, dawajcie. Zapraszamy do nas do domu.
Ile ty ważysz?
Ja nie wyjdę. Panowie.
Dawaj, zipek wejdzie.
Potrzebujesz czegoś?
Coś do picia, stary, coś ciepłego na pewno, jakąś herbatę.
Coś ciepłego, no. Bez kitu. Chodźmy do agencji od razu. Chodź, no.
Do agencji. No.
Chodź, chodź, chodź.
Paweł, herbatkę jedną. Do, stary, sadzaj go, sadzaj go.
Siadaj tutaj, siadaj, siadaj, siadaj. Dobra. E, czego potrzebujesz?
Je...
Jakieś... Tu jest kawa.
Dobra, to jest, to jest w miarę ciepłe jeszcze. Trzymaj.
Dobra, masz proszę napisie. Trzymaj.
I tyle, stary, trzeba, to trzeba, trzeba opatrzyć całe, nie?
U. No, słuchaj, zadamy ci kilka pytań. Co? Musisz nam powiedzieć wszystko, co wiesz, dlatego że powiedziałeś nam już o klaksonie. Słuchaj, my najpierw powiemy tobie wszystko, a następnie ty nam powiesz, nie?
Ja ci pomogę. Daj, daj, daj.
Jest psychopata, wy nie rozumiecie.
Psychopata, no właśnie rozumiemy mniej więcej. Jesteśmy na tropie, zaginął nasz przyjaciel Ernest i zdaje nam się, że chyba Wiktor go uprowadził.
Jakimś... Jakimś cud- I właśnie jakimś cudem trafiliśmy na ciebie.
Tak.
Nic za dużo nie kleimy, o co chodzi, także...
Znacie Wiktora?
O, osobiście nie znamy, ale... No może nie znamy, nie wiemy, kto to jest.
Nie znamy, ni, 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 nie słyszeliśmy. Wiemy, że Ernest z nim trzymał, tylko potajemnie od nas, nie?
Jestem detektywem.
Okej. My też jesteśmy detektywami.
Wiktor... Wiktor Krawczuk jest znany w branży.
Generalnie.
Jakieś dwa miesiące temu jego była sekretarka się do mnie odezwała i powiedziała, że on się zajmuje jakąś czarną magią.
Magią czarną?
Mówiła, że, że jego po prostu trzeba powstrzymać i że policja jej nie uwierzy w to. Zacząłem prowadzić to śledztwo. Nawet założyłem stronę internetową. Powiedziałem, że...
Byliśmy na tej stronie, byliśmy na tej stronie.
Wiktor Krawczuk kropka p l. Dzięki temu trafiliśmy w ogóle...
Ja stworzyłem tą stronę.
Tak?
Tak, bo tam były podane, tam były podane koordynaty na lokalizację, gdzie były te karteczki, które finalnie doprowadziły cię, nas do ciebie.
Okej.
To ona mówiła, że ja muszę go powstrzymać. Zacząłem to śledztwo, zacząłem grzebać i jest tyle po prostu rzeczy, jest... Nie da się to wyjaśnić.
Czy znalazłeś cokolwiek na temat Ernesta? Może ewentualnie Tritsusa? Czy cokolwiek wiesz?
Tritsus, Triborg, wiele ma nazw.
Nie wiem, panowie, moja pamięć już, ja nie wiem, kiedy mnie zabrali w ogóle.
Właśnie. O co chodzi? Dlaczego w ogóle zostałeś uprowadzony?
Pewnego...
Jakby... Co się stało?
Stary, ja... Za dużo naraz, nie?
No.
Za dużo naraz.
Pewnego dnia siedziałem wieczorem przy komputerze Czytałem kolejne jakieś różne artykuły. On zawsze po prostu dziwnie pisał, on się dziwnie zachowywał. Ja nie wiem, jak nikt mógł po prostu tego nie, nie wyłapać. Zapukali do mnie do drzwi. Nie spodziewałem się, że to może być on.
Kto zapukał? On? Wiktor?
Ten Wiktor.
Okej.
Właściwie to mnie napadli. On był z, z jakimiś dwoma typami.
S C P, stary.
I jeden to był ten klakson właśnie. On i ten drugi gość.
To jest mega dziwna akcja.
Oni normalnie, ja nie wiem, on, oni byli na czymś. On ich jakoś, nie wiem, coś im zrobił. Ich oczy to były w ogóle jak, nie wiem, jak, jakby byli jakieś zombie czy coś. Ten jeden to w ogóle był niepoczytalny. On, on mówił, że mnie zabije. Później mówił, że będę tak jak oni, że...
To o to chodziło, stary. Wiktor prowadzi eksperymenty i zamienia ludzi w jakiś turbo zombie, czy coś w tym stylu, nie?
No. Te zdjęcia, te kartki, kurde, nie wzięliśmy tego.
Ej, czyli myślicie, że my przerwaliśmy właśnie taki proces tego mutacji jego?
O kurna. Czekaj.
Nie no, stary, ziomal się trzyma, nie?
Ale z tobą wszystko okej, nie?
Teraz już jest lepiej. Na początku czułem, że, że, że w ogóle miałem jakieś dziwne zwidy jakieś. Ja nie wiem.
No ale odpięliśmy, stary, odpięliśmy cały, to, cały ten proces chemiczny, no także powinno być okej, nie?
No chyba tak.
Ten gość zrobił laboratorium w moim domu. Ja byłem z...
W twoim domu.
Ja byłem związany kilka dni.
Ej, co?
Później...
Słyszeliście?
Ale no do, do drzwi ktoś wszedł.
Czekaj. No. Dzwonek do drzwi.
Ale to...
Tak, to znaczy...
No to kurier, stary, pewnie.
No jak kurier do domu?
No ale jak? Szedłby sobie po prostu? Dobra, idę sprawdzić.
Ktoś nam wbił na chatę.
Idziemy?
Co jest?
Dobra, ty się nigdzie, ty się nigdzie nie ruszaj stąd.
Poczekaj chwilę. Nie ruszaj się, dobra? A my idziemy zobaczyć, co się, co się dzieje. Co jest?
Ale to, to, no, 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 no mówię ci, kurierzy tak wchodzą.
Kurier, no kurier.
O!
Oj, to dziwny kurier.
Witam panowie.
Kim ty jesteś?
Dzień dobry.
Co jest grane?
Co jest?
Może zanim powiem, kim jestem, powiem, czego tutaj szukam.
No. Ale nie, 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 bo tak my sobie tu żyjemy, mieszkamy i tak pan wjeżdża na chatę i...
Ale przyszedł... Przyszedł pan do nas do domu, w ogóle co to są?
No.
Panowie, szukam mojego bardzo dobrego kolegi, Ernesta.
Ernesta?
No.
No.
Wyglądacie, jakbyście coś wiedzieli o tej sprawie. Czy to prawda?
No, Ernest to już żyje generalnie, to jest też nasz kolega.
Zn znamy jednego, tak, znamy Ernesta,
No, no, no.
Ale jest ważna sprawa, którą trzeba powiedzieć, bo Ernesta nie ma.
ale...
I to od jakiegoś czasu.
E, ale chyba jest chory, tak nam się wydaje, także to nic podejrzanego.
A kim ty jesteś?
Dobrze, przedstawię się. Nazywam się Wiktor. Wiktor Przez.
Eee,
Jestem detektywem. Chciałbym sprawdzić, zobaczyć. Może jednak coś uda mi się
zobaczyć coś, ale...
Ale...
znaleźć.
Ale to tak...
Szukam swojego przyjaciela.
Musimy go wpuścić.
To bardzo ważne dla mnie, panowie.
Aha, aha.
Jak go nie wpuścimy, to będzie, że wiecie, coś ukrywamy.
To naprawdę bardzo ważne.
A to skąd wiesz, że Ernesta nie ma tutaj?
Chciałbym sprawdzić. Jestem detektywem, tak jak mówiłem, więc
No dobra, a może...
No dobra.
Dobra, zapraszamy, jakaś
mogę pomóc wam.
Zapraszamy.
herbatka, kawka.
To niech się pan trzyma nas blisko, żeby się nie zgubić w tym wielkim domu.
Tak, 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 no.
Prawda?
Może, nam, może on nam coś pomoże.
Sasza.
I co, to jest wasze całe biuro?
Znaczy no...
Nie! Tak właściwie to nie, oczywiście, że nie. Co, co pan?
To jest tylko oddział terenowy naszego
Przecież my jesteśmy...
Tak,
To, to my
biura.
tutaj jest...
jesteśmy poważnymi ludźmi.
Tak.
Mamy generalnie jeszcze całą górę zagospodarowaną w...
I mamy samochód.
Ma kilka, kilka, kilka.
Mamy sam kilka samochodów.
Garnitury nasze są akurat w praniu teraz też.
No i jest na górze jest biuro Ernesta, jest biuro Agencja Tajemnic i tak dalej.
Pokażcie mi. Z chęcią zobaczę.
E...
Ej, stary, to jest...
Pokażcie mi wszystko. Jestem detektywem. Chyba chcielibyście, że, żebym pomógł wam w tej sprawie, prawda?
O nie no jasne, właściwie to tak.
O...
Ej, co jest za oknem? Ej, ogólnie to jest mega dziwne, nie? Że on tak wjechał i stary, on jest tak mega pewny, nie?
Stary, ale nie możemy nic robić. Przecież nie możemy wyjść na to, że coś ukrywamy, nie? Jeszcze pomyśli, że my uprowadziliśmy Ernesta.
Ale stary, kim on jest, żeby nam takie rzeczy wytykać, nie?
Nieważne, grajmy pod jego skrzypce.
Może on jest ze Straży Miejskiej.
Dobra, chodźcie na górę do Ernesta, tam nic nie ma.
Tak, tak, no, no, no.
Dobra, zapraszamy w takim razie.
Na górę, na górę jest w porządku.
Świetnie.
Eee, na górze w pokoju Ernesta w sumie powinny być poszlaki, które wskazują na to, gdzie on może być, nie? Może my jesteśmy jakimiś słabiakami, którzy nic nie ogarniają. I...
Jestem tu, by wam pomóc, panowie.
To są jakieś zapiski i ten, które... Moje. Y, musiałem tu na chwilę zostawić. Masz.
Tak, on zawsze, on zawsze gra na jego komputerze, jak Ernesta nie ma.
Okej, okej, rozumiem.
Siedzę przed kompem Ernesta. On jest... Co on robi?
Okej.
Okej, no w sumie jest detektywem, ale to...
Coś pan znalazł tam?
Zamknąłem wszystko.
Zamknąłeś maile?
Powiedzmy, że mam... Mam coś. Mam coś.
Co pan ma? Co jest?
O.
Okej.
Można też.
Y.
A.
Mam jakieś pierwsze tropy, ale to nie chcę wyjść na głupca, prawda? Muszę mieć pewność.
Aha.
No tak, tego byśmy nie chcieli, no.
No
No jasne.
No właśnie.
wiadomo, no tak.
Pan jest profesjonalistą, nie?
Ale zaraz, zaraz, mówiliście coś o Agencji Tajemnic, tak?
A no...
A to jest taki projekt, to, to nieistotne.
Nieważne. To jest totalnie nieważne. To ja się tym zajmuję, a ja, a ja jestem do kitu generalnie.
Tak.
Mimo wszystko chciałbym zobaczyć waszą agencję.
No dobra, to Wiktor.
Yy...
Szybko sprzątnij, bo tam jest syf, nie?
Tak, tak, tam jest straszny kurz. Ten... Już chodź.
Ja dzisiaj tam spałem ogólnie.
A ty pokaż panu nasz y, teleporter tutaj.
Dobra. Co? To jest kabina, w której nagrywamy muzykę generalnie. Fajna jest.
Ogólnie, ogólnie, odłóż to na chwilę, chodź ze mną. Ogólnie Wiktor tu przyszedł.
Coś, coś. Nie.
Wiktor tu przyszedł. Serio mówię, serio, serio.
Nie, ja nie mogę.
Chowaj rzeczy, gdzie go chowamy? To dawaj, chodź, chodź.
Dobra.
Stań tu za, stań tu za drzwiami, masz kurtkę.
Dobra, ty się nie, cicho się nie odzywaj.
No, tutaj jest agencja nasza.
O, stary, ogarnąłem szybko coś tam, wiesz, jakieś, jakieś drobne rzeczy można jeszcze posprzątać i...
Tak, no tutaj sobie, to jest moje biuro.
I ale... Nasze, stary, nasze, nasze, nasze.
No dobra, nasze biuro.
No, tutaj akurat Ernest nie urzęduje.
Muszę przyznać, że, że wygląda to całkiem profesjonalnie.
No, my to wszystko robiliśmy,
Znaczy no...
No.
urządzaliśmy.
Trochę zarobiliśmy już, także...
Jesteśmy profesjonalistami też.
Tak, tak, dokładnie, zipek, no.
Wiadomo, tyle spraw, co my robimy. To jest, o Boże Jezu, to jest moje, bo ja się skaleczyłem ostatnio na sprawie. Oparzyłem, tutaj mam takie ten oparzenie, ale to...
Ale to nie istotne, daj to...
Miałem sobie nakleić, zapomniałem generalnie. I uwielbiam tą kawę. O, o, bez mleka.
Tak, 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 panowie, rozejrzę się jeszcze chwilę.
Proszę popatrzeć.
No dobrze, panowie. Widziałem już wszystko. Wydaje mi się, że nic więcej tutaj już nie zobaczę, więc przejdźmy na dół. Powiem wam, co ustaliłem.
No dobra, a ja zaparzę kawę.
Stary, to, to też jest ważne. A, tak, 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 jasne, jasne, jasne. Nie, nie, nieważne. Daj.
No to chodźmy szybko na dół i nie patrzmy już nigdzie
Chodźcie. Tak, no
Tak, no
indziej, nie?
chodźcie.
chodź, chodź.
Bo to trochę...
Chodźcie. Dobra, proszę, kawa dla ciebie.
Dziękuję.
Dobra.
Mhm.
Dobra, naprawdę.
Okej.
Jest w porządku, no.
Przejdźmy do konkretów. Myślę, że mam już wszystko.
Uuu, szybko.
Opowiem wam,
Szybko, szybko, no.
Mhm.
opowiem wam dokładnie, jak to wygląda.
Mhm, dobra. O, kojarzysz to?
Halo? Co? Jak, jak to, jak to został porwany? Przecież to my go porwaliśmy!
Co się dzieje? Co jest grane?
Co, coś się stało?
To wy go porwaliście! To wy go porwaliście!
Ej, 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 ej,
To ty! Albo ty, albo ty!
Stop!
To ty!
Stop!
Czy ty?
Nie!
Co jest? Proszę się uspokoić.
Co się dzieje? Proszę, uspokój się. Co się dzieje?
Nikogo nie... Mogę zobaczyć? Mogę zobaczyć na chwilę nóż?
Przepraszam, panowie.
Co jest?
Troszkę, troszkę mnie poniosło.
No chyba.
Ostatnio mam, mam lekkie problemy, boli mnie często głowa. Mm, muszę już iść, muszę sprawdzić parę, parę tropów.
Ale co z Ernestem?
Właśnie. Właśnie, co z Ernestem. Panowie, do widzenia.
O co chodzi?
Nie wiem jak ty, stary. Nie wiem jak ty, ale...
O co chodzi?
To było tak straszne, a ja nie wiem czemu nie mogę przestać się śmiać, ani kurde uśmiechać. I to było... To tyle emocji. Ja pierdykam, co to było?
Stary, pierwszy raz. Pierwszy raz mi ktoś w życiu groził nożem.
O, teraz do, do mnie doszło do tego, że, że on miał nóż. Ja pierdzielę, zaraz zemdleję chyba.
Ale słyszałeś, co on mówił? Że ktoś został porwany, po czym zapytałem o Ernesta i on powiedział, no właśnie, co z Ernestem? I poszedł, stary.
Gdzie jest Adam? Stary Adam. Adam, idziemy do Adama. Chodź.
To trzeba by powiedzieć.
No.
Ej, już poszedł.
Tak.
On tu był, on tu był normalnie, stary, krzyczał na nas, machał nożem.
Dobra, słuchajcie, bo...
Co tu się odwaliło?
Stary, ogólnie ja się obsrałem, nie?
Ja chcę kupę.
Muszę wam pokazać. On, oni robili jakieś badania właśnie w tym laboratorium u mnie.
W jakim laboratorium u ciebie?
U ciebie? U ciebie w laboratorium?
Mówiłem wam, oni...
Yy, w domu.
A, że w domu!
Tak.
Dobra.
Muszę wam to pokazać.
E, czyli co, jedziemy do ciebie do domu?
Jedźmy, jedźmy teraz.
No dobra, a to daleko?
Jak najszybciej.
Okej.
Dobra, Miłosz, dojechamy.
Co jest grane?
Stary, taki kawał drogi.
Kiedy detektywi mają takie chaty?
Ciekawe, ile on bierze za sprawę, stary.
Idź, chodźcie.
Pewnie sześćdziesiąt pięć złotych.
sześćdziesiąt pięć myślisz?
Myślę, że tak.
Kurde.
No.
Czekajcie, sprawdzę, czy drzwi są otwarte.
Pali się światło tam. Zamknięte?
Czyli nikogo nie ma.
I co teraz?
Mordo, a masz klucz? Jest zamknięte?
Pamiętajcie, jestem detektywem.
Jest detektywem i co?
Jestem detektywem.
O.
No, czyli jak jesteś detektywem, zawsze masz klucz schowany w kwiatkach.
A.
Okej.
Dobra.
Ale czekaj. Czekaj, cicho, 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 cicho.
Nie zdejmujcie.
Cicho, sprawa jest taka, że ktoś tu może być przecież.
Ej!
Nie podejrzewasz, że ktoś tu może być?
Nie podejrzewasz, że ktoś tu może być?
Zamknięte drzwi były.
No dobra, ale...
Okej, no to jest... Jak dla mnie powinniśmy sprawdzić każdy pokój i
Może nikt nie wyszedł.
Mhm.
przetestować każde jacuzzi, które masz tylko w tym domu. Dobra, jak dla mnie teraz powinniśmy przejść po całym domu i sprawdzić, czy ktoś się nie ukrywa gdzieś. No bo co? I co, jeżeli ktoś nagle wyjdzie? Jakby czaję, że były zamknięte drzwi, ale mogli tu zostać.
Rozdzielmy się, sprawdźcie na górze, ja sprawdzę na dole.
Dobra, okej.
Stary.
Zajebiście, my idziemy razem.
<laughs> No to my idziemy razem.
To ja idę z wami.
Czy to jest latające łóżko? Czy ja na tym... Stary. What? Ktoś ma ławkę na chacie.
Stary, co jest grane? Ja chcę tu zamieszkać. Ej, zmieniamy agencję, co?
Zdecydowanie. Ale zobacz na to. Ja nie wiedziałem, że tam jest jeszcze jeden pokój.
Wow! Ej, tutaj. Powiem ci tak, jak się zaprzyjaźnimy tu z naszym kolegą nowym, naszym nowym szefem.
To będziemy spali tutaj. Nie ma ani śladu, stary, żadnego tutaj Wiktora, ani Kalaksona tym bardziej, ani nikogo.
No. Dobra, pytanie, czy tu nie ma jeszcze jakiegoś pokoju? Ukrytego na przykład.
Jest! Tam są drzwi.
A, jest tutaj jeszcze coś.
A to pewnie łazienka. Na logikę, nie na logikę łazienka.
No tak, łazienka po prostu.
No ale stary!
Ale jaka?
Wow!
Góra czysta. Jak? Co pokazać?
Co?
Coś musi nam pokazać, powiedział. Gdzie my idziemy?
Ej, chłopaki, Miłosz, chodźcie.
Gdzie my jest? To jest jeszcze... Zobaczcie!
Czy to jest twoje? Co to jest? To są stare podobne mapy, jak znaleźliśmy na tej miejscówce.
Wiktor, nie dotykaj tego bez
Bez kitu.
Sprawa Wiktora.
rękawiczek.
Ryby?
Najpierw zaczął od rybek, później od razu od ludzi. Rozumiecie to?
Ja tego w ogóle nie czaję.
Ja czaję.
Co robimy z tym?
No, musimy na pewno to jakoś fotografować, nie?
Czekajcie. Czyli on zrobił tak, no.
Weź fotografuj, ja mam na, jak coś na szybkim wybieraniu straż miejską, więc będą tu raz dwa.
Ej, wydaje mi się w ogóle, że to są pozostałości tego płynu, który miał wtłaczany Adam.
Tak, bo jest jeszcze, widać jest resztka czerwonego, no.
Co jeżeli on tu wróci?
No właśnie.
Co, jeżeli on tu wróci? No nie, no ale stary, na górze jest czysto, nie? Masz bardzo ładną górę, jakby nie chcę nic mówić, ale na, nikogo tam nie, zero śladu. Ej, a dobra, to już nie, nie będę go pytał, bo głupi.
Trzeba zobaczyć, czy tutaj czegoś nie ma. Wow, stary, co tu się dzieje?
Stary, to jest wielkości piłki, bo, boiska do piłki nożnej.
No, to prawda.
Dosłownie.
Ej, wskakujemy do jeziora?
Dobra.
Powiem ci, Wiktor, na początku było mi smutno, że nie ma Ernesta, ale teraz zmieniam zdanie.
Stary.
Chyba trzeba wracać do Adama. O! Nie wracamy do Adama, tam jest jacuzzi!
<laughs>
Nie, no w sumie jest zimno teraz, nie? Nie ma sezonu.
Stary. Adam ma życie, o którym zawsze marzyłem.
Ale dobra, wracamy do niego, nie?
Taka działeczka, stary. Dobra, no jak... O. Wróćmy. Stary.
Co wy panowie robicie? Żarty sobie z tej sytuacji robicie?
Masz taką chatę.
To prawda, ale sprawdziliśmy wszystko i...
Wziął to jacuzzi. Jest czysto.
czysto.
Wejdźcie do środka.
Dobra. Co robimy? Ja nie wiem. Ej! Co to był za dźwięk?
Ja też coś czuję.
Słyszeliście co? Jakiś dźwięk dziwny jest. O, o kurna!
To jest ten? To był ten? Nie, nie.
Co to jest? Co to jest?
To jest on.
Jaki on? Przecież to jest klaun! Nikt nie mówił, że to klaun.
Stary, nie, nie, co ty robisz? Czemu bierzesz nóż? Nie, odłóż, o, stary, nie możemy go teraz atakować, musimy się chować. On nie wie, że tu jesteśmy.
Nie wie. Co robimy? Czekajcie.
On zna, on zna najlepsze miejscówy. Dobra, chodźcie.
Ej, on jest tam. Jesteś.